Siema ludki, zobaczcie. Rozcięty filtr oleju od silnika 3.0 SD, czyli 286 koni w serii Biturbo. Olej ma nalatane 13 tysięcy. Takie opyłki drobne. No nic większego nie ma, nic poważniejszego. Tu coś leży. Panewa? Nie, to tragedii nie ma. Tutaj a tu coś jakiś się przykleił. Nie, no, tragedii nie ma. Wiadomo, silnik się coś zużywa, zawsze tam jakieś pierdoły. O, z takiej BMeczki. Zaraz zalejemy świeży olej, filtr pójdzie. Tam trzeba jeszcze wyczyścić to. O, pływa jeszcze cholerstwo. Smoła, trzeba wyczyścić to. Dwie bańki po 4 litry. 400 może zostanie, albo i nie, na dolewkę, albo co tam. Chociaż od wymiany do wymiany trzeba tu dolewać. Jakoś tak. Jeszcze trzyma normę.